Pan policjant jaki tutaj jest. Le lewą nogą wstał chyba. Wyciągacie, czy ja mam wyciągać?
No nie wiem.
No wyciągaj.
A czekaj, a nie kurwa, bo to nie jest garaż, ja pierdolę.
Nie, tutaj też masz garaż.
a, a To ja chciałem kupić, dobra, czekajcie.
Tu też masz garaż.
No kurwa.
I masz zamaka.
No, jasne. No! Nie, kurwa!
Jakie dźwięki.
Nie ma tak jednocześnie spawnąć pojazdu.
Nie, nie.
Mój zamak! Mój zamak!
Tak.
Opóźnienie
Dwa pojazdy naraz spawnęli.
Graba, mój Tempest.
No bo na Steamie to trzydzieści sekund opóźnienia, więc zaraz zobaczę.
Niech on go cofnie do garażu.
What? Ej kurwa, bo teraz przy policji będziemy jechać. No what the fuck!
Uwaga, uwaga, będzie akcja.
Co to było?
Wjechał? Kto we mnie wjechał?
Ten Tempest.
Czemu się zahamowaliście?
Przecież my nie zahamowaliśmy.
sto tysięcy Wypłaciłem.
Dobra, czekaj. Czekaj.
Ja trzydzieści pięć.
Ej,
Wdychajcie, co się pali, bo to Maryśka.
Graba gdzieś się odradzamy.
Kawala chyba.
Kawala.
Wdychajcie, co się...
Kurwa, nie gram już z wami, ja pierdolę. Dwa wybuchy dzisiaj, kurwa.